W poprzednim odcinku widzieliśmy, jak trucker Hiob przejechał z Charlotte do Brunswick. Kierowca w Ameryce może jechać jedenaście godzin. Z Charlotte do Brunswick i z powrotem to jest tysiąc sto kilometrów, a ciężarówka Hioba jest ograniczona do sześćdziesięciu, do sześćdziesięciu pięciu mil na godzinę, do stu czterech kilometrów na godzinę. Na dodatek, żeby nadrobić trochę czasu, trucker Hiob jechał bocznymi drogami. Te boczne drogi skracają mu przejazd do około osiemdziesiąt kilometrów, ale musi przejeżdżać przez miasteczka, musi się zatrzymywać na znakach stopu, musi się zatrzymywać na światłach, w związku z czym jego średnia prędkość spada. Jednak udało się dojechać do Brunswick w pięć godzin dwadzieścia pięć minut. To znaczy, że mamy pięć godzin trzydzieści pięć minut na powrót do Charlotte. Tylko że wracać musimy w dzień, a w dzień to jest oczywiście większy ruch, możliwe korki na drodze. Trzeba przejechać też przez ten punkt kontroli tutaj wyjeżdżając z, z Brunswick, bo jest tam ogłoszona godzina policyjna po huraganie Mateusz, który przeszedł niedawno nad tym, nad wybrzeżem wschodnim Ameryki. Czy trucker Hiob zdąży? Czy będzie musiał iść do hotelu? A jeżeli podejmie decyzję jazdy i nie zatrzyma się w hotelu, a potem mu czasu zabraknie, czy będzie miał problem w pracy? Niedługo koniec, połowa już rozładowana, całkiem nam to zgrabnie idzie, a Halloween się zbliża, więc będziemy sprzedawać dynie w kapeluszach. Czy będzie miał rozmowę z szefem, bo jego firma nie toleruje takich zachowań. Jego firma zmusza kierowców do absolutnego przestrzegania legalnego czasu pracy. A na dodatek, zanim ruszymy w drogę powrotną, musimy się rozładować, musimy wyrzucić dwadzieścia osiem palet towaru i załadować zwroty ze sklepu, sprasowane kartony, puste kontenery i tym podobne rzeczy. Także zobaczymy, czy to się uda Piotrowi, czy też utknie gdzieś w drodze i będzie miał problemy w pracy i trudną rozprawę z szefem. Nie mamy poczty. Rachunek numer sto dwadzieścia osiem zero pięćset trzydzieści sześć, sto dwadzieścia osiem perishable, palety dwadzieścia siedem sztuk, salvage, palety dziewięć sztuk.
Ruszamy w powrotną drogę. Zostało nam pięć godzin czterdzieści minut. Więc jeżeli nie będzie żadnych korków i dużego ruchu, to zdążymy. A jeżeli się okaże, że ruch jest na drodze, to trzeba będzie iść do hotelu, czego byśmy bardzo nie chcieli zrobić. Tutaj będzie mały ruch, ponieważ ta wyspa, na której jesteśmy, jest to jedna z wysp, które są na Atlantyku, jest zamknięta dla ruchu. Jest, policja ją zamknęła, tylko mieszkańcy mogą tutaj wjechać, turystom wstęp wzbroniony, no i oczywiście złodziejom wstęp wzbroniony, którzy mogliby szukać szczęścia w jakichś opuszczonych domach, jeżeli ktoś z mieszkańców jeszcze nie wróci. Zbliżamy się do miejsca, gdzie rano była kontrola policyjna. Zaraz się okaże, czy to było tylko w związku z godziną policyjną, jaka była w nocy, czy ciągle jest kontrola, ale miejmy nadzieję, że już nie będzie kontroli w tą stronę, żeby kierowca Piotr Charlotte, żeby nie stracił cennych minut, co mu mogłoby uniemożliwić powrót w czasie na bazę. I stałaby się rzecz straszna, musiałby iść do hotelu, gdzie mogłyby go pogryźć pluskwy, a karaluchy mogłyby mu wejść do nosa. Coś tam nam mruga dalej na niebiesko-czerwono i no nie wiemy za bardzo dlaczego.
Morel. Witaj Hiobie, witajcie pasażerowie. Jakub sto dwadzieścia pięć P. Witaj Hiobie.
Witajcie. Tutaj wszyscy muszą skręcić w prawo, nie wiadomo dlaczego. I na dodatek, no bardzo, bardzo mądrze to zrobili. Po prostu zamiast zrobić ruch bezkolizyjny, to są dwa korki teraz. Jednak jak policja coś wymyśli, to się można załamać.
Bob, Hiobie, zgubimy się i dopiero będzie.
No na pewno się zgubimy, bo mam trzy G P S-y włączone, a do tego znam tą drogę na pamięć, więc na pewno się zgubimy.
Jakub sto dwadzieścia pięć P, Hiobie, wczoraj zadałem pytanie, ale przerwało mi połączenie, w maju będziesz w Polsce?
Będę w Polsce przez P, przez wielkie P będę w Polsce w maju, tak jest, zgadza się.
A można wiedzieć, w jakim mieście będziesz?
No prawdopodobnie jak znam życie, to będę w wielu miastach, głównie w Krakowie, ale będę też w Poznaniu, w Warszawie i w Fatimie, mam nadzieję. trzynastego maja jest akurat, wypada setna rocznica objawień fatimskich. A ja nie byłem jeszcze w Fatimie, więc jak już będę w Europie, no to z Polski do Portugalii to już rzut beretem.
Chris zero siedem, Rzeszów na liście miejsc do odwiedzenia też będzie, Bob, Hiob dla żartu odwiedzi Wąchock.
I co, będę orał wąsami?
Peningowiec, ok napiszę P.
E, w nocy z czwartku na piątek będę w Radiu Kraków, więc proszę kawę wypić wieczorem
Marcus, o której godzinie? Jaka audycja?
o północy na Radiostrada nocą. Równo o dwunastej w czwartek wieczór, w piątek rano. Tylko ja tam mam być gospodarzem tej audycji. Po prostu zamieniam się w pana redaktora.
Jakub sto dwadzieścia pięć P, no to wiadro kawy i słuchamy radia. Bob, Hiobie, właściwie na jaki temat będą te transmisje?
No, to zależy od słuchaczy często. Niejednokrotnie zależy to od słuchaczy. A tutaj mamy kolumnę samochodów, które usuwały skutki huraganu. Jadą i mrugają światełkami.
Jakub sto dwadzieścia pięć P, ha ha ha, będziemy rozmawiać o transporcie D.
No, możemy rozmawiać i o transporcie. Znaczy, no zobaczcie, już powinna być jakaś reklama w radiu. Ja kiedyś, ja na moim Facebooku informacje zamieszczałem. Ale to w ogóle ma być o, o nocnej pracy, o, no jak to nocne radio, wiecie jak w nocnym radio jest. Ludzie dzwonią, bo nie mogą spać, albo pracują, albo nie mogą spać, bo mają problemy i chcą sobie z kimś pogadać. No to się rozmawia na takie tematy, na jakie ludzie chcą rozmawiać. Najgorzej jak jest audycja na żywo i nikt nie dzwoni, no to wtedy taka jest, trafia w próżnię. Czekajcie, bo ja w ogóle potrzebuję prawy pas, a tu na prawym pasie cała ta kolumna jest.
Jesteśmy na autostradzie. pięć godzin dwadzieścia osiem minut. No nie jest tak źle, nie jest źle.
Bob. Wspomnisz, Hiobie, o mnie? Chciałbym poczuć choć raz ten smak sławy. Jakub sto dwadzieścia pięć P. Ile już trwa live?
Live ile trwa już? Czy ja wiem, od ósmej rano? To teraz jest trzynasta. Teraz jest która? Będzie kiepska sprawa z taką kolumną, co na dodatek potrafi szybciej jechać niż ja. Bo mi się skończy prawy pas za chwilę.
Mama Mątwa. A my też będziemy występować.
Się jedzie. Aha, bo tu wojsko. Jedna kolumna wyprzedza drugą kolumnę. Aha. No to rozumiemy. A my wyprzedzamy, a my robimy trzecią kolumnę. A my przejeżdżamy koło wagi, tylko tutaj mamy znaki świetlne pokazujące, czy musimy na tą wagę zjechać. Znak wyświetlił, że możemy przejechać bokiem. Więc nie stracimy ani sekundy tutaj. A, mamy pewien problem przed nami. G P S nam pokazuje droga na czerwono zaznaczona, czyli stoi wszystko. Cała nadzieja, że to tylko jest jeden pas do zjazdu na autostradę w stronę Savannah. Może nie będzie tak źle, no ale jak nas przytrzyma na kilka minut, to będziemy mieli problem z dojazdem na czas. Zbliżamy się do skrzyżowania z autostradą szesnaście, więc musimy troszkę uważać, żeby nie wjechać komuś w bagażnik.
Bonaldo, ten korek wygląda.
No, lewym pasem nam teoretycznie nie wolno jeździć. O, a tam kawałek dalej następny korek.
Dominik, ok, dodał mniejszą.
Sytuacja się nie poprawia, tylko się wręcz pogarsza. Drugi, drugi korek się zaczął robić. Mamy nadzieję, że to jest tylko do zjazdu tutaj. No tak, nie jest tak źle chyba. W rzeczywistości nie jest tak źle, przynajmniej na tym pierwszym tylko jest korek do zjazdu. Drzewa powalone przez huragan. Jakiś poważny sprzęt, nie wiadomo dlaczego. Jest teraz kamera włączona. Wygląda na to, że mamy kolejny problem przed nami, jakiś koreczek. Coś się stało na drodze. Na szczęście informacja okazała się albo fałszywa, albo korek już się rozszedł, bo to miało być tutaj, a, a korka żadnego tu nie ma. Kurde, a ci stoją na środku drogi.
Jakub sto dwadzieścia pięć P. Hiob, do kogo jedziesz w maju?
Kurde, no ci to... Ci to... Wyprzedza nas jakiś gabaryt.
Bob, a ile będę wyciągał miesięcznie? Andrzej, ładne i proste, a zakrętów nie widać. A w Polsce dziury i ostre zakręty.
szesnaście stóp szerokości. A tu przed nami jadą gabaryty jakieś mniejsze, troszkę węższe barakowozy. Pilot nawet nie jest wymagany przy takim gabarycie. Mimo że to jest pięćdziesiąt procent szersze niż normalny pojazd. No i gabaryty generalnie rzecz biorąc w Ameryce w dzień jeżdżą.
Piotrek sto osiemdziesiąt dziewięć, to o siedem miesięcy masz dłużej prawko ode mnie.
Tu wychodzą z założenia, że w dzień jest bezpieczniej jeździć, zwłaszcza gdy się jeździ tak szybko tymi gabarytami.
Zjechaliśmy z autostrady, jedziemy boczną drogą, mamy jeszcze dwie godziny i piętnaście minut czasu, żeby dojechać na bazę. W nocy to jest dwie godziny jazdy,
Piotrek sto osiemdziesiąt dziewięć. I za dziesięć piętnaście lat będą zamykane szkoły jazdy.
ale w dzień różnie może być, bo może być większy ruch, zwłaszcza jak już dojedziemy do Szaru. Na razie tutaj nie powinno być żadnych problemów.
V. D.
Tutaj ślady hamowania, bo nam się tu kiedyś urwał przewód hamulcowy. Ale dziś na szczęście wygląda na to, że wszystko sprawnie działa. Piękny klasyk Lincoln Town Car z tych kanciatych.
Michał Hewy. Tego Lincolna to w Wąchocku oglądałem niedawno, to jest pięć kropka zero i skrzynia od Bob White, to taka stara marka ciężarówek.
FedEx Ram, czyli Fiat. Przed nami przejazd kolejowy. Na szczęście dzisiaj pociąg nie jedzie. A parę dni temu staliśmy tutaj kilkanaście minut, bo pociągi w Ameryce raczej dość długaśne są. Godzina cztery według G P S-u do celu, a według karty drogowej godzina osiemnaście czasu mamy. Znowu mamy korki na drodze, bo jakieś roboty tutaj są. Zostało nam tylko dwadzieścia minut do celu, ale komputer pokazuje, że mamy trzydzieści trzy minuty tylko. Więc całego zapasu mamy trzynaście minut. A tu jakiś klasyk się rozkraczył na drodze, stary Ford F sto czy F sto pięćdziesiąt. Blokuje lewy pas.
A, osiemnaście minut do celu, a pół godziny czasu. No, na styk, na styk nam to wychodzi, bo tu jeszcze tyle świateł po drodze i jeszcze będzie lewy pas zamknięty. Kolejne czerwone światło. dwadzieścia pięć minut nam zostało. dwadzieścia pięć minut, a do celu nam zostało siedem minut, czyli mamy osiemnaście minut zapasu, więc nawet jak postoimy na światłach, to zdążymy bez większego problemu. Udało się nam dojechać. Wygląda na to, że się nam udało dojechać. Znowu z minimalnym zapasem czasu, ale to nie jest ważne, czy tego zapasu mamy godzinę, czy pięć minut. Ważne, że się udało dojechać legalnie. siedemnaście minut. Dojechaliśmy do celu. siedemnaście minut zapasu z jedenastu godzin. I wreszcie powrót do domu. Tak wygląda jeden dzień pracy polskiego truckersa z Charlotte. Jest nas tu więcej. Tu w Charlotte jest całkiem sporo kierowców ciężarówek. Takich, którzy jeździli długo, lata całe, jeżdżą dalej i przestali jeździć, wybierając inną karierę. Nie każdy ma taką samą pracę, nie u każdego tak samo to wygląda. Są tu kierowcy lokalni, jeżdżący na dalekie trasy. No ja jeżdżę lokalnie, generalnie rzecz biorąc, tylko bardzo często właśnie wyjeżdżam do takich sklepów, które, które są trochę dalej. No ten sklep, w którym dziś byliśmy, to jest taki najbardziej To jest największe wyzwanie, bo, bo po prostu jest bardzo trudno obrócić. To musi wszystko, wszystko musi zadziałać, żeby się dało obrócić, ale zazwyczaj tak jest właśnie. Wbrew pozorom przez to, że się jeździ bocznymi drogami, jest łatwiej, bo na autostradach częściej są korki, częściej są wypadki, natomiast na bocznych drogach z reguły, nawet jak się jakiś wypadek stanie, to się nie robi wielokilometrowy korek, no bo to są drogi boczne, to nie jest, to nie jest droga krajowa główna, która nie jest autostradą, tylko, tylko drogi, którą ja jeżdżę, drogi, którymi ja jeżdżę, są, są drogami trzeciorzędnymi, można by powiedzieć. Więc tam jest mały ruch i, i jakoś się to zazwyczaj udaje objechać bezpiecznie. Jest godzina pierwsza piętnaście. Zacząłem pracować o godzinie no, jedenastej z minutami, więc czternaście godzin. czternaście godzin pracy, jedenaście godzin jazdy. No cały do maksimum wykorzystany czas, jaki może kierowca w Ameryce przejechać, bo, bo właśnie w Ameryce możemy jechać przez jedenaście godzin, ale po czternastej nie wolno nam już jechać po czternastej godzinie od rozpoczęcia dnia pracy, więc, więc szczęśliwie nam się właśnie udało to zaliczyć, obrócić i, i tak wygląda właśnie jeden dzień z życia polskiego truckersa. A my jesteśmy już na miejscu. Dojechaliśmy szczęśliwie do domu. Jeszcze sprawdzimy poczta. Jeszcze poczty nie było chyba. Młoda godzina, to poczty chyba jeszcze nie było.